Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj znowu Viss, a to jest Legend Online. Dzisiaj chciałbym zaprezentować i omówić Wam Uniwersytet, Koszary i Kuźnie pod, znaczy pod postać, czyli do jakiej postaci, jakie jednostki, co ulepszać, co wybierać i tak dalej i tak dalej. Także najpierw chciałbym zacząć od uniwersytetu. Mamy tutaj cztery razy trzy, dwanaście, dwanaście różnych umiejętności, które należy w odpowiedni sposób rozwijać. Przede wszystkim dla graczy, którzy dopiero zaczynają, yy, powinniście rozwijać najpierw te umiejętności. Dokładnie to jest albo bonus atak do ataku bronią, albo bonus ataku magią. Yy, zależy, czy gracie magiem, czy wojownikiem lub yy, strzelcem. Dalej, odporność fizyczna, odporność na magię i bonus żywotności. To są te skille, które na początku musicie jak najszybciej maksować do swojego levela. Później lecicie bonus liczebności armii i dochód na równi. Jak już to wszystko macie wymaksowane, oczywiście tutaj też zaznaczam, że jeżeli jesteśmy strzelcem, to maksujemy tylko bonus ataku bronią, kompletnie olewając bonus ataku magią, bo atak magią nam na strzelcu nic nie daje. Tak samo jeśli jesteśmy magiem, to robimy tylko i wyłącznie bonus do ataku magią, a bonus ataku bronią olewamy. Dalej, jednostki. Tu są te skille, odpowiadają za nasze jednostki. Jak już całą resztę mamy wymaksowaną, maksujemy te cztery skille i też zależy, czy nasze jednostki biją magicznie, to wtedy atak magii jednostki, czy fizycznie atak bronią jednostki. To, jakie jednostki wybieramy, czy bijące magicznie, czy fizycznie, to też zależy od tego, kim gramy, a tak naprawdę mm, bardziej od naszej taktyki, jaką przyjmujemy w, we walce z przeciwnikiem. Koło błogosławieństw służy do podniesienia umiejętności. Bazowo jest pięć procent więcej, czyli wszystkie te umiejętności, które mamy, są zwiększone o pięć procent. Teraz, jeśli użyjemy koła błogosławieństw, jedno takie, ja już tutaj widzę, widać, zużyłem, bo już mam siedem procent. Jedno takie odpalenie kosztuje dwa tysiące yy, kryształów. I teraz nam losuje, losuje, losuje. I wylosowało nam siedemnaście procent. I teraz mamy siedemnaście procent dodatkowo tych wszystkich statystyk. A ulepszenie to wiadomo. Możemy przyspieszyć technologię i tu jest nasza liczba kryształów. Kryształy najczęściej zdobywa się z różnych eventów. Na przykład yy, ołtarz diabła, tam też kryształy wypadają. Yy, można sadzić na farmie kryształy. One są tutaj, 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 szafiry, o. Na dwunastogodzinne, czterogodzinne, tych się nie opłaca.
Yy, jak się atakuje też innych przeciwników poza miastem, tutaj, jeśli kogoś zaatakujemy, też dostajemy, tu chyba mam jakiegoś, a nie, nie mam akurat żadnego raportu, no ale to mniejsza. Też dostajemy szafiry, jeśli kogoś zaatakujemy poza miastem. No i to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o, o uniwersytet. Teraz przejdźmy do koszar. Mamy tutaj od zarąbania jednostek. I wszystkie są oczywiście odblokowane na samym początku. Na początku mamy tylko do wyboru włóczników albo łuczników. Łuczniczki dokładnie. Dla strzelców i dla magów polecam włóczników. Dla rycerzy, wojowników łuczniczki. Z tego względu, że magowie i strzelcy potrzebują ochrony, czyli potrzebują jakiegoś tanka, który będzie stał przed nimi i zbierał damage, a wojownik jako wo-, jako wojownik stoi z przodu, z tyłu ma łuczniczki i bierze cały damage na siebie. Dalej. Aha, i teraz tak, yy, spójrzcie, jak ja tutaj levelowałem. Nie robiłem na maksa, czyli na przykład po wbiciu dwudziestego levela nie miałem włóczników na dwudziestym levelu, tylko włóczników levelujemy albo łuczniczki do dziesiątego levela i na tym wbijamy dwudziesty level. Kiedy uda nam się wbić dwudziesty level, wykupujemy albo rycerzy, albo kapłanki, zależnie od klasy, i levelujemy maksymalnie do dwudziestego, dwudziestego piątego levela. Na tych rycerzach wbijamy level trzydziesty i wy-, mamy albo gryfy. Aha, i przepraszam, na trzydziestym to chcą tylko i wyłącznie gryfy. Yy, I teraz gryfy biorą wszyscy. Bez znaczenia, czy jesteś magiem, strzelcem, wojownikiem, wszyscy biorą gryfy. Gryfy są na trzydziestym levelu najlepszą opcją. Maksujemy, znaczy robimy tak do trzydziestego, trzydziestego piątego levela maksymalnie. Dalej, na czterdziestym levelu dostajemy albo kawalerów, albo anioły. Oczywiście kawalerowie dla y, magów i dla strzelców, anioły dla wojowników. Przy czym tutaj nie sugerujcie, że mam sześćdziesiąty trzeci level. Yy, powinniście wbić tak do czterdziestego, pięćdziesiątego levela maksymalnie i reszta ducha walki zbieracie na dwie pozostałe jednostki. Dlaczego mam sześćdziesiąty trzeci? Bo kiedy zaczynałem grać, jeszcze nie było magicznego rycerza i kapłana magii, także po prostu maksowałem kawalerów. Wbijacie czterdziesty, pięćdziesiąty level, mniej więcej. Na pięćdziesiątym levelu magiczny rycerz albo kapłan magii, tak samo magiczny rycerz dla strzelca i maga, kapłan magii dla wojownika, chociaż tutaj też już są głosy, że dla wojownika zdecydowanie lepszy jest magiczny rycerz. To już zostawiam tak naprawdę wam do wyboru. Kapłan magii ma obszarowy damage, czyli bije wszystkich przeciwników, co, chwila, co któryś skill bodajże. Mroczna fala. Tak, trzydzieści pięć procent szans na zadanie osiemdziesięciu pięć, osiemdziesięciu obrażeń magicznych wszystkim oddziałom przeciwnika. Magiczny rycerz co któryś atak wykonuje sto osiemdziesiąt procent jedne, jednemu, jednej jednostce.
Teraz, kiedy uda wam się doprowadzić którąkolwiek jednostkę do levela dziesiątego, odblokowuje wam się specjalność. Tu mam dziesiąty level, mam specjalność, tu łuczniczka za pierwszym, dostępna od levela dziesiątego. Kiedy yy, macie już tą specjalność, to jest tak zwane poznanie, które daje nam mm, statystyki dla naszej postaci z jednostek. Czyli ja tutaj w tej chwili mam założoną przemianę, dodaję bohaterowi atak fizyczny i to jest dziewięć procent ataku oddziałów, czyli nasz, moje oddziały mają dziesięć tysięcy ataku i dziewięć procent z tego dostaje moja postać. Są różne poznania, nie tylko ataku fizycznego, jest też obrona fizyczna, jest też obrona magiczna i żywotność. Ja tu akurat na strzelca polecam tylko i wyłącznie atak fizyczny, na wojownika tu zależy, na maga na pewno atak magiczny, a na wojownika albo atak fizyczny, albo żywotność. Żywotność naprawdę daje ładnego kopa, jeśli robicie wojownika typowo defensywnego. O, tu mamy obronę magiczną, też dziewięć procent. Poznanie polega na tym, że klikamy poznanie, zużywamy milion ducha walki, dostajemy jeden punkt fortuny i losujemy drugą umiejętność, którą możemy sobie zamienić lub nie musimy, zależy czy chcemy to, czy nie chcemy. Jeżeli pasek dojdzie do końca, wchodzi nam wyższy level i wtedy mamy level, w tej chwili mam level szóste, czyli na kolejnym pasku będę miał level siódme, ale jest też czasami bonus, że naprawdę już w tym momencie mam szansę na to, że trafię level siódmy. Ale tylko i wyłącznie tej, tej umiejętności, którą już mam założoną, czyli mam szansę trafić level siódmy ataku fizycznego. Jeśli mi się to uda, to od razu zamieniam i cały pasek się uzupełnia automatycznie i skaczę do siódemki. Także jeżeli macie dużo duch-, ducha i chcecie szybko zrobić poznanie, to nie klikajcie bardzo szybko, bo możecie po prostu przegapić. A tak naprawdę sporo, sporo ducha można zaoszczędzić. No i oczywiście staracie się trzymać swoje jednostki na swoim levelu. Ja tu mam jeden level do tyłu. Wszystko ładowałem w poznanie i trochę ducha mi zabrakło, także teraz zbieram ducha do tych siedmiu milionów. Podwyższam na level wyżej i dalej będę robił poznanie. No to już chyba wszystko. No i kuźnia. W kuźni mamy dużo, dużo, dużo opcji. Pierwsza zakładka to jest wzmacnianie, czyli możemy jakikolwiek, jakąkolwiek część naszego ekwipunku wzmocnić o jakiś plus, który daje nam, znaczy zaraz wam pokażę. Tu jest mój ekwipunek, on jest maksymalnie wzmocniony. Jak jest maksymalnie wzmocniony, to się tak błyszczy, takie gwiazdeczki się robią. Tu mamy jakiś wydropiony naszyjnik apostoła. Daje nam trzysta osiemdziesiąt fizycznej, sto sześćdziesiąt dwa magicznej, potrzebny level sześćdziesiąt pięć i tu jeszcze jakiś dodatkowy siła, wytrzymałość i tak dalej. Teraz, jeśli klikniemy wzmacnianie, mamy pierwsze, mamy zawsze sto procent. Tu ile, ile pieniędzy musimy na to przeznaczyć. Klikamy, tak.
O, mieliśmy sto procent, czyli sto procent szansy, że się uda. Teraz mamy naszyjnik apostoła plus jeden. I tu jest właśnie ten bonus, czyli mamy plus czterdzieści trzy więcej obrony fizycznej i plus dwadzieścia jeden więcej obrony magicznej. I tak możemy sobie zwiększać. Szanse za każdym razem zmniejszają się o dziesięć procent, aż dojdzie do pułapu dziesięć procent. Tak samo gold też się zwiększa w zależności od tego, na który poziom. Ten item można, no tutaj piszę o góry, można wzmocnić osiemnaście razy, czyli ten item można wzmocnić tylko i wyłącznie do plus osiemnaście. Dalej, tu mam jeszcze taki slot na kamień powodzenia. To są kamienie powodzenia. One nam zwiększają prawdopodobieństwo szansę. Czyli jeżeli mam teraz osiemdziesiąt procent i tu wrzucę kamień powodzenia level drugiego, który daje nam dwadzieścia procent, to mamy automatycznie sto procent. I teraz sobie znowu go wzmocnimy. I teraz mamy siedemdziesiąt procent plus kamień dwadzieścia procent, ale wrzucę trzydzieści procent i znowu będziemy mieć sto procent szans. I tak dalej, i tak dalej. Druga zakładka to jest kameryzacja, czyli yy, wrzucanie klejnotów do E Q. Każdy item ma domyślnie jeden slot wolny, do którego możemy na przykład wrzucić o dowodzenie, cyk, wkładamy, zwiększa nam się, jest w itemie, pisze dowodzenie plus osiem, dodaje nam statystyki do głównej postaci. Tak samo tutaj możemy go usunąć. Yy, tak wyglądają, tak wygląda, jeśli chodzi o pierścienie, yy, medaliony, zbroja, czapka. Jeśli chodzi o broń, zawsze są dwa sloty. Niestety teraz nie mam broni, żeby pokazać. Mam swoją przewierconą. Także, ale każda broń ma zawsze dwa sloty. Przynajmniej niebieska. Niżej możliwe, że ma pojedyncze sloty. Teraz, jeśli, jeśli chcecie odblokować te sloty, potrzebujecie wierteł. Wiertła można zdobyć na kilka sposobów. Dla osób, które nie chcą ładować pieniędzy w, w grę, polecam ołtarz gildyjny, na którym można wylosować wiertła. Ja tu mam kilka wierteł, nie będę przewiercał. O, tak wyglądają wiertła. Coś, coś, coś się, coś się chyba psuje, no mniejsze. To są wiertła. Pozwala na kameryzację. Oj. Dobrze, chwilę przerwy, zaraz za sekundę wrócę. Ok, jestem z powrotem. Mm, skończyliśmy na kameryzacji i wiertłach. Yy, tak jak już mówiłem, właśnie wiertłami się wierci, wierci się otwory. W zwykłym E Q można wywiercić tylko dwa dodatkowe otwory, w E Q legendarnym można wywiercić wszystkie cztery. Yy, opłaca się wiercić, z tego względu, że to zdecydowanie nam podwyższa waleczność, przy czym nie każde E Q. Yy, proponuję, żebyście wiercili dopiero E Q pięćdziesiąty piąty level, to z areny, i później dopiero jak już będziecie robić legendy, to wtedy tylko i wyłącznie legendy, żadnych innych nie warto wiercić. No i oczywiście biżuteria tak samo. Kolejna zakładka to jest zespolenie. Mamy tutaj w pierwszym, w pierwszym okienku ekwipunek na dwudziesty, trzydziesty, czterdziesty level, aż do siedemdziesiątego levelu.
Yy, polecam dopiero robić od czterdziestki, jeśli chcecie. Nie trzeba czterdziestki robić, można zrobić trzydziestkę piątkę, czterdziestkę piątkę, pięćdziesiątkę piątkę i od razu pięćdziesiątkę robić i ją zamieniać na zestaw legendarny, który ja w tej chwili właśnie posiadam. Później sześćdziesiątkę, siedemdziesiątkę i osiemdziesiątkę, która wejdzie w kolejnym, w kolejnym patchu. Klejnoty, tutaj mamy wszystkie możliwe klejnoty. Cztery niższe klejnoty to jest jeden wyższy, czyli żeby zrobić level trzeci musimy mieć cztery level drugiego i tak dalej, i tak dalej. Żeby zrobić, na przykład tu mamy maksymalnie atak bronią level szóstego, żeby zrobić level siódmy trzeba iść do sklepu, do dobytku i tutaj, o, tu już zaczynają scrolle. Musimy wykupić któryś z tych scrolli. Wtedy dopiero będziemy mogli robić klejnoty danego levelu. Pierwsze cztery mamy zawsze gratis. Kilka piątek bodajże dostajemy, z tego co pamiętam, w którychś questach, no a resztę niestety trzeba kupić. I przy okazji tu jest też taki fajny przycisk, można stworzyć. Jeśli to klikniecie, to zostaną wam tylko te itemy, które możecie akurat zespolić. Także to jest takie całkiem przyjemne. To ułatwia szukanie. Kolejna zakładka to jest dobytek. Możemy tu robić krzyki mody, zespalać kamienie powodzenia. Taki sam zasada, tylko że dwa kamienie niższego dają nam jeden wyższy, który możemy wszystkie możliwe robić. Dalej mamy bitewną skrzynię skarbów. Te fragmenty zdobywamy z pola bitwy. sześćdziesiąt fragmentów, dwadzieścia tysięcy złota. I możemy stworzyć skrzyneczkę, z której wypadają ciekawe rzeczy. Na przykład można wiertło wylosować, które później się przydaje do kameryzacji. Kamienie święcenia, to zaraz do święcenia przejdziemy. Też możemy zespalać dziesięć sztuk niższego, to jest jeden wyższy. Czarodziejskie kryształy to są do tworzenia tego ekwipunku, czyli jak tutaj sobie klikniemy, o, mamy czarodziejski kryształ level czwartego. Też możemy go scalać, przy czym też w stosunku jeden do dziesięć, czyli jeden do dziesięciu, czyli dziesięć sztuk niższego daje nam jeden wyższy. I na końcu mamy bestie, które to są wszystkie bestie, które możemy zrobić w grze, nie wydając ani jednego diaksa. Pierwsza to jest bestia Kawalerii Mroku. Kupujemy w sklepie, labiryn-, w sklepie labiryntu dwadzieścia sztuk, e, tych kart. Każda karta kosztuje trzysta żetonów, czyli łącznie sześć tysięcy żetonów i mamy bestię, która daje nam po czterdzieści do wszystkich statystyk. Kawaleria Cesarska to jest, e, ze sklepu, e, areny. Kupujemy dwadzieścia kart, każda kosztuje pięćset, e, orderów, czyli łącznie musimy wydać dziesięć tysięcy orderów. Mamy bestię, która daje nam plus pięćdziesiąt do wszystkich statystyk. E, Kawalerii Boreasza plus trzydzieści do wszystkich statystyk. Kupujemy ją ze sklepu, e, gildyjnego, starego gildii. Gildia musi mieć bodajże dziewiąty level minimum, żeby się to odblokowało. Każda karta kosztuje dwa i pół miliona lub dwa i pół tysiąca kontrybucji, czyli łącznie potrzebujemy pięćdziesiąt milionów golda. Dosyć droga, także to na końcu się najczęściej robi.
A i przy kawalerii cesarskiej wymagany jest rycerz. Znaczy każdy koń ma. Tutaj musimy mieć rycerza, dla e, kawalerii mroku bodajże musimy setny level labiryntu przejść. I dla kawalerii, kawalerii Boreasza musimy dziewiąty level targu gildii mieć, z tego co pamiętam. Karta Jeźdźca Magicznej Nocy. Te karty e, zdobywamy ze skrzynek Aresa, które wypadają, e, które dostajemy za mm, nabicie tysiąca punktów na are-, punktów międzyserwerowych. Te punkty międzyserwerowe się dostaje właśnie za areny wielosobowe i za pole bitwy. W soboty zawsze jest ta skrzynka i mamy szansę na wydropienie jednej lub dwóch kart. piętnaście takich sztuk mamy. Magi-, ka-, kartę Jeźdźca Magicznej Nocy plus dwadzieścia do wszystkich statystyk. Zębów lodowych taka sama zasada, tylko dwadzieścia pięć sztuk. Daje plus dwadzieścia pięć do wszystkich statystyk. I ostatnia karta magicznej bestii. Musimy uzbierać osiemset cień duszy cieni, które wypadają z y, baszty króla. I plus trzydzieści do wszystkich statystyk. Też bardzo, bardzo fajna bestia. Ostatnia zakładka, dobytek, to jest właśnie tworzenie legend. Tu mamy wszystkie możliwe legendy do stworzenia. Czyli jak uzbieracie już cały set, robicie z niego legendę. sto kamieni legendarnych plus jakieś fragmenty y, antycznej broni, które można kupić w sklepie, w sklepie areny. Legendy zdobywamy albo kupując na targu gildii. Tutaj mamy wszystkie legendy, pięćdziesiąt, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Albo chodząc na y, kampanię. To jest, zaraz zobaczymy, na to pokażę. Założymy hasło, żeby nikt nam tutaj nie wchodził. Dominium Biesów. Jeżeli pójdziemy na mistrzu, będą właśnie wypadać nam kamienie pięćdziesiątki. Talerzu Smoka też pięćdziesiątki. Na klanie magów i świątynię demonów sześćdziesiątki. siedemdziesiątki na kole życia i arenie B magii. Na wrotach otchłani i na pustkowiach będą nam wypadać czterdziestki. I stąd, i także z luster na kampaniach typu zawsze to jest z lewej strony, czyli na wrotach otchłani są lustra. To jest taka pani, której się płaci klucze, pojawia się i walczymy z naszym odbiciem. No, zapewne już wiecie, co to jest. I tam właśnie wypada dużo legend. Tak samo na Dominium Biesów i na klanie magów. Tak się tworzy legendy. Yy, To już wszystko. Teraz święcenie. Każdy item ma swoje dodatkowe statystyki. To są te na zielono. Unik, atak krytyczny, żywotność, siła, kondycja. Możemy je zamieniać, mając odpowiednią ilość kamieni święcenia, zależnie od tego, jaki to jest level uzbrojenia, takie kamienie święcenia. Możemy je zamieniać. Akurat tu wam nie, pomogę, nie pokażę, bo nie mam żadnych kamieni święcenia. Ostatnio już na set sześćdziesiąt zużyłem. Tutaj piszę, ile potrzebujemy. Kiedy wyświęcimy, losowo nam dobiera inne statystyki. Jeśli chcemy którąś zatrzymać, możemy ją zaznaczyć.
Ale musimy mieć albo magiczne kłódki, które wypadały z eventu, albo zużywamy dziesięć diamentów za każde zakluczenie. Czyli na przykład zakluczymy cztery, czterdzieści diamentów za każdym razem, kiedy klikniemy święcenie. Eee, no tu widzę, ile mamy kłódek. Tutaj właśnie jak zmienimy cechy, to ch-, chcemy te nowe, to klikamy zmień cechy. W sumie to, to wszystko. A tak, dzielenie. Tutaj możemy rozłożyć itemy, czyli rzucamy tutaj i z tego jednego itemu wypadną nam cztery kamienie święcenia. To może, co może pokażę. Podzielę ten item przy święceniu. O, mamy cztery na cztery, możemy wyświęcić. Mamy wytrzymałość, żywotność, unik. Klikniemy święcenie i wyskakują nam takie. Możemy sobie albo olać, czyli klikać dalej święcenie, albo sobie zamienić. Ja sobie teraz zamienię i wskakują nam te nowe. Możemy wszystkie itemy tutaj odkluczone bodajże, czy zakluczone. Co chwila, sprawdzę, jaki to jest, czy to jest zakluczony, czy to jest odkluczony. On jest yy, zakluczony, czyli zakluczone itemy możemy tutaj. I wszystkie wyżej niż yy, zielony, czyli od zielonego wzwyż. Białych nie można dzielić. Zamiana to jest zamiana klejnotów. Możemy sobie zamienić klejnot na jakikolwiek inny, oczywiście płacąc odpowiednią ilość golda. Yy, czym wyższy level klejnotu, tym się więcej płaci. No, za piątkę mamy sto sześćdziesiąt tysięcy, za czwórkę mamy osiemdziesiąt tysięcy, za trójkę mamy czterdzieści tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Yy, to jest yy, całkiem dobre, jeśli nie chcemy za dużo wydawać yy, diaksów. Dlaczego? Jeżeli mamy klejnoty i mamy już na przykład wykupiony ten scroll na level atak, szósty ataku, a chcemy zrobić teraz klejnoty levelu szóstego odporności fizycznej. No ale tu bym musiał kupić scroll. Ale nie chcę, więc robię atak bronią na level szósty i zamieniam go na obronę fizyczną, czy tam magiczną, czy jakąkolwiek inną. Dzięki temu fakt, zużyje się wtedy potężna ilość golda, ale nie musimy inwestować diamentów. Yy, no i myślę, że to było wszystko na dzisiaj. Pokazałem te trzy budynki. W następnym odcinku pokażę, omówię szczegółowo resztę budynków. A na razie dzięki, mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia. Trzymajcie się.